Siemano, witam wszystkich w Sorare News. Odcinek miał być w piątek, trochę się opierdalałem przez premierę Verdańska. W efekcie nagrywamy to dopiero dziś, czyli w poniedziałek. Także w segmencie, w którym pokazujemy wasze nagrody, będą te z poprzednich dwóch Game Weeków, a ten weekend, który mamy w tym momencie, pojawi się dopiero prawdopodobnie pod koniec tygodnia na odcinku. Mierzę w piątek, czy wyjdzie, zobaczymy. Ale ten odcinek musiałem nagrać ze względu na jedną wygraną naszego ziomala z Discorda. Także oglądajcie, nie ma co czekać, lecimy dalej. Jeszcze zanim zaczniemy, przypomnę, nie masz konta, możesz założyć je z moim linkiem, dostaniesz wtedy pięćdziesiąt euro zniżki. I właśnie na grupę na Discordzie też zapraszam. Obydwa linki znajdziecie w opisie tego filmu. Zaczniemy oczywiście od tego, co nowego pojawiło się w grze podczas naszej nieobecności. I pierwsza rzecz, dobrze, że się trochę opierdalałem, bo wyszła dosłownie godzinę temu. I mamy mega dobrą informację, bo jest nowy prediktor. Jak wiemy, Sorare Data działało mega słabo. Kiedy my na Predictor pięć widzieliśmy, że ktoś na sto procent będzie w pierwszym składzie, to w tym samym momencie na Sorare Data widzieliśmy jakieś dziesięć procent na jego grę. Najlepsze to jest to na przykład, co działo się z Bade w ostatnim czasie, czyli że od trzech kolejek pokazuje, że będzie zawieszony, a jakoś do tej pory jeszcze nie był. Także nie będę się chyba zagłębiał w to, co tam nam opisali. Prawdopodobnie zmienili po prostu dostawcę tych danych. Widziałem tylko tyle, że znowu będzie chodziło o tych graczy, którzy faktycznie insidersko śledzą w danych ligach. Siedzą, nie śledzą. Chodzi dokładnie z tego, co widzę, o ziomali z Sorare Inside'a. Z tego, co kojarzę, tam chyba dobrą robotę chłopaki robili, ale no nic, zobaczymy, jak będzie działać. Druga rzecz to sprawa od ziomala o takim niku. Ja tego nie widziałem, on widział, pokazał nam nagranie. W każdym razie chodzi o to, że najprawdopodobniej od przyszłego sezonu w grze zobaczymy dedykowane rozgrywki dla Serie A. Chodzi mianowicie o jakiś tam spot, w którym reklamują, na czym polega Sorare i tak dalej. Nie wiem, czy to było dla nowych graczy, czy co. W każdym razie wymieniają, że kiedy wejdziesz do gry, będziesz mógł grać w La Liga, Premier League, Bundesligę i wymienili o dziwo Serie A. Jest to o tyle dziwne, że chyba coś koło połowy zespołów w ogóle nie ma podpisanej w tym momencie, gdzie na przykład cała ligę jest, a nie mają umowy z ligą. Także dosyć dziwne, jestem ciekawy, jak oni chcą to zrobić, że nagle podpiszą Juventus, Romę, Inter, nie wiem, czego tam jeszcze brakowało, no ale ich brakowało za każdym razem. Nie zmienia to faktu, że jaram się, bo Serie A, no nie powiem, że śledzę tę ligę, raczej nie, ale jest tam mega dużo naprawdę dobrych teamów, no i ma to swój fanbase, więc nie wiem, może uda się namówić paru ziomali, którzy to śledzą. Nie wiem jak, ale trzeba dotrzeć do Mateusza Święcickiego, na sto procent w to wejdzie. Kolejna rzecz to zmiana, która mi się nie podoba, nie jestem w stanie jej tutaj nigdzie namierzyć. Mianowicie po to, żeby wprowadzić nowych graczy, Sorare chce wprowadzić system, w którym wypożycza im karty. W jaki sposób ma to działać? O ile dobrze pamiętam, gracz musi wybrać sobie pięć kart, które chce wypożyczyć na chyba pięć game weeków. Haczyk jest taki, że jednego z tych zawodników musi kupić. Sorare mu to wypożycza, jako że to wypożyczenie, to wiadomo, po tych paru game weekach to znika. Także oni coś tam zarobią, gracz sobie powącha trochę, jak wyglądają rozgrywki pro. No i okej, plus jest taki, że faktycznie łatwiej będzie wciągnąć nowych graczy do gry. Minus jest taki, że niestety to jak zwykle też musi być od Sorare.
Tej karty prawdopodobnie nie będzie się dało kupić od gracza, czyli kolejny ruch, który po prostu ma na celu monetyzowanie tylko i wyłącznie platformy, a utrudnienie tradingu graczom. Jak wyjdzie, zobaczymy. Są jeszcze dwie informacje, chodzi dokładnie o M L S, ale myślę, że ubierzemy sobie to w inny odcinek. Powiem tylko tyle w tym odcinku, że będą rozgrywki dla tych ziomali, którzy w sumie już to pokażemy. Jeśli macie pięć kart z tego sezonu, no to bierzecie udział w tych hot streakach. I jeśli uda Wam się zrobić trzy streaki, to dostajecie tutaj badge'a. Za pięć jest kolejny badge. Nie wiem dokładnie, które trzeba mieć, ale w każdym razie one dają Wam wstęp do rozgrywek dedykowanych tylko dla tych graczy. Całość sobie omówimy, mam z tym związane właśnie dwa newsy, tylko nie pamiętam dokładnie, o co chodzi, bo nagrywam to z marszu. Także będzie o tym osobny odcinek, będzie prawdopodobnie krótki i przechodzimy do kolejnego segmentu. A w nim dowiemy się między innymi, że Neymar jedenaście wygrał kartę z tieru piątego. Karta wypadła z takiego składu i kurde, nie pamiętam, jaki masz nick na Discordzie. Myli mi się to wszystko, kiedy nie macie takich samych, ale spoko, bo widzę że znowu, że jest Teo, widzę, że jest Schlotterbeck, czyli mamy zawodników, o których było mówione pod inwestycje. Można powiedzieć, że coś tam się spłaca, chociaż no tier piąty to pewnie jakieś gówno wypadło. No i można ubolewać nad Winim, jak wejdziemy w staty, to widzimy, że co prawda tutaj nic nie było, ani żadnego celnego strzału, ani próby, ani stworzonej wielkiej szansy, ale jest na C, gdyby coś dołożył, to można byłoby liczyć pewnie na tier trzeci. Kolejny skład jest od Kleja. W sumie to mamy tutaj dwa składy, które wygrały łącznie ponad dwadzieścia euro. Pierwszy z nich to Contender, Liga Pierwsza, mega pechowy tutaj zawodnik bonusowy, napadzior, który przy dwa zero robi dwadzieścia siedem punktów, niezły kozak. Maris Malone, no odwalił kaszanę, ale jak widać nawet z jakąś liczbą nie podniosłoby to wygranej, także spoko i tak cztery trzydzieści. Myślę, że zwraca któregoś z tych zawodników, bo nie jest to jakaś najdroższa paka. Pytanie, kiedy ją kupiłeś, ale tego ziomala kojarzę i on chyba chodził chyba mniej niż te cztery trzydzieści. O, no i mamy kontenera rozgrywki Rare, też in season. Widzimy głównie drugą Bundesligę i jeśli chodzi o jakąś wyższą nagrodę, no to też raczej ciężary, ale spoko, piętnaście euro, prawie szesnaście, więc przyjemny zwrot. Tym bardziej, że chyba zawodnicy tej drugiej Bundes też nie są jacyś mega drodzy. Barty B z kolei rozpracował special eventa Anti-Stacka na kartach in season. Przyznam szczerze, kojarzę tutaj tylko dwóch zawodników, jest to ten obrońca, nawet nie będę próbował tego przeczytać. No i oczywiście Adli. Nie wiem jak wy, ja do tych eventów raczej podchodzę tak, że jak nie mam gdzie wystawić kart, to ładuję to tam. Jeśli tutaj było podobnie, no to cztery trzydzieści jak najbardziej fajny zwrot. Przy obecnych cenach to ze dwóch fajnych zawodników za to idzie dorwać. Tym razem Olek Junior, czy Olek Junior. Tu chyba chodzi o Winiego, o ile dobrze pamiętam profilowe z Discorda i jego dwudzieste dziewiąte miejsce w La Liga in Season. A skład wygląda w taki sposób. No i tutaj można obwiniać Remiro, który stracił bramkę w doliczonym czasie gry. Gol strzelony głową przez tę wieżę wychowanka Realu, która nic poza tym nie umie, czyli Juanmiego Latase. Nie wiem, jak to wyglądało nad tobą, ile osób miało Remiro, zakładając, że nikt, no to Można byłoby liczyć nawet na te dziewięćdziesiąt dwa euro. U Mateku mamy tym razem znowu kartę z tieru piątego i też fajnie, bo zawodnicy, o których mówiliśmy, coś tam oddają, czyli Teo, czyli Solet i Iwanowicz, którego kupiliśmy przed sezonem do Rijeki. Jak się okazało, szybko spierdolił i poszedł do Saint-Gilloise. Tam ładuje gole jak pojebany, no i mamy efekt w postaci tieru piątego. Jeszcze chwilę to potrwa, bo widzę, że paru z Was tu jeszcze nagród nazdobywało. Jakiś mocny game week. Mamy Mesjasza, dziesięć euro zdobyte na dwóch składach, obydwa La Liga. Skład numer jeden, niepodstawowy, bo widzimy, że tu jest liga druga, znaczy dywizja, ale fajnie to oddało. Fran z asystą z pizdy po prostu wyłożył piłkę z wolnego do Mbappe. Unai Simon i Jeraj po mega nudnym meczu w ofensywie, ale czyste konto, więc spoko. No i szkoda tego Fabio Silva, bo kurde, no jebany dobrze punktuje nawet kiedy nie strzeli gola i nie da asysty. Widzimy, że był celny strzał. Na kapitanie mogłoby to dać te trzydzieści cztery euro. Tak za to wygląda jego pierwszy skład, czyli pięć siedemdziesiąt pięć euro. Szkoda, że nie zostały one wymieszane, bo podbieramy Simona, podbieramy Frana za Asensio. No i prawdopodobnie nikt by tak nie zrobił, ale jeszcze Jeraja za Rodrygo i można byłoby liczyć na naprawdę wysoką nagrodę. Danielo i znowu pieniądze za La Liga in Season, dywizja druga. Skład wygląda w taki sposób, no staki Realu pooddawały, Remiro nawalił. To, o czym mówiliśmy, lepszy występ Remiro i może udałoby się wskoczyć na osiemnaście. No ale Sociedad to Sociedad, w następnej kolejce go z kolei odpuściliśmy, to zagrał prawie że mecz życia. No gola tam stracił, ale było last man tackle, czyli tak tam wykręcił chyba coś koło siedemdziesięciu pięciu punktów. Nie przewidzimy tego, no niestety. Jeden z nowszych ziomali na grupie, czyli Szymon. Tu nagroda akurat będzie w dwóch game weekach. Składów widzę, że trochę to jest. Pierwsza nagroda będzie z Contendera, dywizja pierwsza. Skład wygląda w taki sposób. Trudno mi cokolwiek powiedzieć, bo poza Liwają nie znam tutaj nikogo, ale do jakiejś wyższej nagrody było daleko, więc przechodzimy od razu do następnego Game Weeku. Tu już powinno być łatwiej, bo grała chyba tylko Premier League. I tak, nagroda jest z Premier League. Dokładniej wygląda to w taki sposób: bardzo dobrze wybrany kapitan, bardzo dobrze wybrany bramkarz, bo trafi się na czyste konto u Jose Sa, to graniczy z cudem. I znowu do następnej nagrody daleko, ale sam Lacroix prawdopodobnie się zwrócił. Ostatnie trzy osoby w końcu i mamy tutaj no mega dobry Game Week, jeśli chodzi o rybę. Mamy szóste miejsce na świecie, czyli tier pierwszy, mamy tier czwarty za Antistaka i mamy czterdzieści trzy euro. No i jazda, tak wygląda skład antystakowy. Mega mocny, ale też mega pechowy. Obrońca robi czterdzieści dwa punkty, kiedy wygrywasz dwa do zera. No to umówmy się, że lekko chujowo. Ale za to udało się trafić czyste konto u Mamardaszwiliego, a to też nie jest takie proste. Tu jeden z tych dwóch mocniejszych składów, czyli dwunaste miejsce w Czempionie. Skład wygląda na papierze mega dobrze, no i szkoda tego Herkiego. Zagrał cały mecz, ładują dwa gole, on tam tworzy całą grę, a nie udało się stworzyć ani jednej asysty, ani jednego gola, gdzie widzimy dwa celne strzały. Widzimy Jedną dużą szansę i cztery podania przed strzałem. Także no lipa w chuj, tym bardziej, że jego asysta dałoby tutaj prawdopodobnie trzecie miejsce, zakładając, że nikt go nie miał. W co raczej nie wierzę, no ale i tak byłoby dużo, dużo lepiej. To byłoby kilkukrotność tego, co udało się zarobić. Kolejny skład to znowu Champion, tym razem dywizja druga, wygląda w taki sposób. I tu w sumie można mieć pretensje do Vitinhi, powiedziałbym, że do Yamala, ale bardziej do Lewandowskiego, bo to on zepsuł setkę od Yamala. Z tym, że do następnej nagrody dosyć daleko. No i ciekawy byłem tego szóstego miejsca. I skład ciekawy, wydaje mi się, że jakichś większych nadziei tutaj nie było. A fajnie oddało. Ciekawy jestem, co to za karta, ale już nie będziemy sprawdzać. I swoją drogą ciekawy jestem jeszcze, gdzie Bakwa wyląduje, bo w ogóle w tym Strasburgu jest dużo fajnych zawodników, większość z Chelsea, a on momentami ciekawie wygląda. Przedostatniego na listę wrzucam siebie, ale nie są to jakieś mega nagrody, więc każdego składu nie będziemy oglądać. Więc spojrzymy tylko tu, gdzie udało się wyciągnąć dwudzieste miejsce. I kontynuując narrację z tego, co mówiłem o chłopakach wcześniej, u mnie też nawalił Remiro i u mnie też nawalił Lewandowski. Liczyłem sobie to wcześniej i chyba tak, zakładając, że tutaj ta asysta jest, tutaj jest to czyste konto, no podium byłoby na sto procent. Matematycznie widzę, że jest to pierwsze miejsce, z tym, że nie wiadomo, ilu graczy nade mną miało tych samych zawodników. No i przechodzimy tradycyjnie do ziomala, który co kolejkę nam dowozi. Tutaj też pozwolę sobie na wszystkie składy nie zwracać uwagi, bo myślę, że trochę by to trwało. Samo to, ile mieli w ogóle pokazanie tego, co on tam nawystawiał. Zobaczymy sobie ten tier drugi, zobaczymy so... A, to nie ten Game Week. Zobaczymy sobie tutaj tylko... Tylko tysiąc sześćset euro, bo z tego co pamiętam, to z tego tieru trzeciego chyba nic ciekawego nie wypadło. Skład, który wygrał aż tysiąc pięćset piętnaście euro, prezentuje się w taki sposób. Pamiętam, że ziomek pisał wcześniej na grupie, że może nie, że było to jego pierwsze podejście do in-seasonów, ale że dopiero co w to chyba wchodzi, tak na grubo. Kupił parę kart chyba stricte przed tą kolejką, no i oddało grubo. Mega profit, oby tak dalej. Jako że te dwa segmenty trochę trwały i widzieliśmy już tutaj drugie miejsce, to pominiemy sobie tym razem składy, które wygrywały. Widzieliśmy to poza tym po waszych nagrodach, było dużo staków Realu, także damy sobie spokój. Powoli zmierzając do końca, pokażę tylko jednego zawodnika i jeden stack, które moim zdaniem mogą być całkiem spoko opcją na najbliższy weekend. Mianowicie chodzi o obrońcę, o którym już gadaliśmy w sumie nawet na tym odcinku, czyli Oumar Solet. Mega dobry obrońca, jeśli chodzi o punkty w dosyć przeciętnej drużynie Serie A. Co prawda ten sezon mają całkiem niezły. On sam był pół roku bez kontraktu, po powrocie punktuje w taki sposób. Wcześniej jeszcze w R B wyglądało to tak. A dlaczego go bierzemy? Dlatego, że grają z Milanem. Grają ten mecz u siebie i Milan prawdopodobnie gola im strzeli. Ale Solet to Solet. Karta Classic kosztuje tylko trzy euro. Wydaje mi się, że warto zwrócić na niego uwagę. Prawdopodobnie w laliga znalazłbym też jeszcze kilka fajnych opcji, ale akurat laliga pomijamy, bo odcinek o niej będzie w środę, w czwartek. A stack, o który mi chodzi, to Angers. W tej kolejce przegrali tylko jeden do zera z P S G, co jest zaskakującym wynikiem, bo prawie każdy tam typował prawdopodobnie trzy cztery gole samego Paryża. I będą grali oni teraz z Montpellier, czyli najgorszą drużyną całej ligi. Ogólnie te najgorsze to mniej więcej Angers, Le Havre i właśnie Montpellier, z tym, że zdecydowanie najgorsza jest ta ostatnia. W poprzedniej kolejce widzieliśmy mecz między Le Havre i Montpellier. Tam Polegli dwa zero, więc w meczu z Angers, które przegrało tylko jeden z Paryżem, wydaje mi się, że też tutaj można zaryzykować i kogoś wziąć. No przyznaję się bez bicia, nie znam tych zawodników, trochę zjedziemy niżej, żeby tutaj moja twarz nic nie zasłaniała, ale uważam, że z tej drużyny zdecydowanie warto kogoś wziąć. Z takich jeszcze rzeczy, ale to jest oczywiste, no to wiadomo, Brighton będzie grać u siebie z Leicester. Logiczne, że z Brighton warto kilku zawodników podebrać. I łatwy mecz teoretycznie ma Aston Villa z Southampton, z tym, że po pierwsze Southampton zmienia trenera, po drugie Aston będzie grało pomiędzy meczami z P S G, więc moim zdaniem tutaj będzie trzeba uważać. I broń Boże, ja tutaj nie mówię, że oni stracą punkty. Moim zdaniem ten mecz wygrają. Chodzi mi tylko o to, że prawdopodobnie będą duże rotacje, więc trzeba będzie uważać na to, kogo wystawiacie. Także na dzisiaj to tyle. Ostatni segment, tym razem sobie też pominiemy. Także jeśli film się podobał, będę wdzięczny za łapę w górę.